Czołem, witajcie, ja jestem Abra i dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie, jako że mam 130 gwiazdkę, jestem taki super dobry, z teksturpakiem, słuchajcie, tak, Elviso mi podsunął pomysł, abym zagrał z teksturpakiem na Bed Wars, mówił, że to może być bardzo ciekawe doświadczenie, więc na to liczę, czy faktycznie, słuchajcie, tak będzie, tego nie wiem, widzę, że zieloni już, słuchajcie, do nas lecą, Elviso ze mną gra, jakby ktoś nie wiedział, cześć.
Jestem sławny.
Tak, jesteś? Dobrze, w każdym razie ten teksturpak jest mega porąbany.
Nie.
Spójrzcie tylko na te kolorki. Spójrzcie, słuchajcie, na tą wełnę. Spójrzcie, jak wygląda dirt. No naprawdę, słuchajcie, teksturpak jest mega, mega pogrzany. Dobra, rozwalam stary łóżeczko w takim razie.
Niż, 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 stary, dawaj.
Okej, nie ma łóżeczka. Ej, stary, może ten teksturpak jest naprawdę jednak dobry, skoro...
On jest stary dla prosów, nie? On jest dla właśnie prosów najwyższy.
No stary, on może naprawdę jest dla prosów, skoro stary, tak wygrywamy, nie?
Spójrz, stary, jak ja tutaj gram na ręce.
No skoro tak wygrywamy, no to gościu, to...
Naprawdę. To było proste, rozumiesz to?
Ej, to było za proste.
Gramy jak koksy.
Naprawdę, to było za proste. W takim razie, czekaj, ja tutaj podkładam troszeczkę rzeczy. I w ogóle, moi drodzy, jeśli chcielibyście więcej porąbanych odcinków z Bedwarsów, to oczywiście subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. Tak, bo filmy z Bed Wars są tutaj codziennie na kanale Abra Minecraft. Jest seria z Milenowic, jakby ktoś nie wiedział. Ale wiecie co? Możecie też napisać komentarz i zostawić łapkę. To jest ważne. Tak, jakby z góry dziękuję, ale spójrzcie na ten dirt. Serio, spójrzcie na ten dirt, stary.
A ty leć po opsa, mordo. Zobacz, jak ops tu wygląda.
Iść po obsa?
Tak, proszę bardzo.
Dobra, ej, możemy spróbować, ej.
I taka to jeszcze właściwie ciekawostka, wiesz, bo to jest tak, że według tego, co mówią gracze i ogólnie tam wszyscy uważają, tekstur pack, taki dla prosów, to daje ci do skilla około 30%, stary, więc naucz się na nim grać, a ci gwarantuję, że będzie lepiej.
No. Ej, ale serio taki teksturpak miałby polepszać mojego skilla?
Tak. Bo on ma, stary, zobacz, takie inne mieczyki i partikle, to jest bardzo ważne, partikle.
Dobra, czyli twierdzisz, że on mi da 30% więcej skilla.
Oj, tak, byczku.
Ale 30% z zera to dalej zero.
Chyba że dodasz 30.
Skumałeś, że nie mam w ogóle skilla, więc to mi nic nie da. Strasznie śmieszne. Stary, powiedz, że się zaśmiałeś. No weź, powiedz, no weź, powiedz.
Żałosny jest.
Nie, stary, weź, powiedz, naprawdę, żeby...
Byś się postarał chociaż.
To było zabawne, proszę mi napisać w komentarzu, że było zabawne.
Dobra.
No trochę było, stary, do uśmiania się. Mam w każdym razie 8 emsów, no.
No to leć po psa, błagam, nie spadnij, proszę.
Dobra. A co jakbym, stary, spadł?
Właściwie, <laughs> dlatego ci uprzedzam, nie?
Dobra, ale mówisz, że ops jest jakiś dziwny, tak? Chętnie zobaczę.
Nie, po prostu jest różowy tutaj.
Różowy obsydian?
Tak.
Po co różowy obsydian? Przecież kolor obsydianu chyba nie ma żadnego znaczenia.
A tak dla frajdy, dla zabawy.
No dobra, no niech będzie. W takim razie czekajcie. Kupimy jeszcze tutaj szybko. A, ty już kupiłeś Protectiona. Nie, to dwa diaksy w takim razie po prostu sobie odłożę.
Tak, już wszystko jest.
Zrobię sobie teraz też tutaj, patrzcie, pyk, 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 pyk. Okej. Ty, nie, no ja chciałem już skakać. Przecież nasza wyspa jest tuż obok XD. Dobra, no to co? Idę w takim razie, stary, zrobić obsa.
Proszę.
Okej, rozwaliłeś kogoś. Aquę?
Tak.
Na mnie nie poczekasz. Ej, no to jest samolubne z twojej strony.
No stary.
Ja robię coś dla drużyny, robię obsa, a ty mi będziesz takie tutaj żarty stroić?
Ale to wyglądało w ten sposób. Ale on nas okradł, stary. On nas okradł.
Z czego?
No bo wbiłem się na niego diaksy, on na nich stał.
Ej, stary, ten obsydian, nie, no nie wiem, czy on jest taki różowy, naprawdę nie wiem. A, jeszcze mam taktykę, stary, jak zepsuć wełnę tutaj.
Żartowałem.
Ja ci pokażę, jak zepsuć, stary, wełnę.
Czyli wydać 4 golda, tak?
Nie, chciałem fireballem, ale to mało co dało. <laughs> Dobra, jest git, psujemy łapeczką, stary, też jest fajnie w takim razie. Ale czy on jest taki różowy?
Pewnie.
Czekaj, zaraz go
Żartowałem, to był troll. On... <laughs>
Beka z ciebie. Hubcius jest widzem i napisał, że ludzie mają mnie atakować. Serio? Serio? Serio, Hubcius? Serio? Ej, no naprawdę, no gość se jaja robi, no beka z niego po prostu teraz, no. Ja cię kręcę, co za gość? Serio? Ej, to było niemiłe, stary, przyznaj, że...
Ej, bo youtuber! Patrzcie, youtuber! Widzicie?
Ej, to było niemiłe, no ale dobra.
YouTuber, no nie, tak serio, moi drodzy, nie, tak nie róbcie.
Okej, to w takim razie, słuchaj, ja tutaj kupuję rzeczy, idziemy go rozwalić, bo jakby ja nie wiem, czy to jest widz, czy hejter bardziej. Jak ty byś, stary, to odbierał?
Mi się wydaje, stary, że hejter, spójrz na jego skina, to jest taki skin buntownika.
Stary, jakiego on ma skina? Zaraz ci powiem, nie wiem, zaraz, stary, sprawdzę.
Jego skin powstał w 30 sekund.
Nie wiem, stary, nie chcę go oceniać przez pryzmat skina, ale to jest mega niemiłe, że on pisze, żeby nas atakować, bo jestem youtuberem. Idziemy go rozwalić, stary, serio.
Halo.
Moi drodzy, napiszcie, jak myślicie, co myślicie o tej sytuacji, serio, no bo czy to nie jest, stary, gra z hejterem?
Już sobie kupuję zbroję.
Ty, jak dla mnie to jest gra z hejterem.
Tak? Mi się tak wydaje.
No bo czy widz by coś takiego, stary, napisał, żeby ktoś nas atakował?
Widz by napisał siema, Abra, mogę screena i by sobie zrobił screena, byłoby git.
Tak.
Tak.
Tak, idziemy go atakować. To jest ewidentnie hejter w takim razie, stary, dawaj.
Tak.
Chodź, stary, pomóż mi, bo tutaj jest jakiś czerwony gość, więc musimy, stary, go naklepać.
Te, pomyliłeś wyspy.
Mamy... Chodź, chodź, czerwony, chodź tutaj, czerwony, chodź, chodź tutaj. Ej, no stary, nie, no tak bezpośrednio go atakować?
Tra la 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 la.
Naprawdę? No dobra, dobra, okej.
Bij go. Zobacz na artikle, jak go bijesz.
Ej, faktycznie, są bardziej jakieś takie, jakby diamenciki latały sobie wokół, nie?
Ej, stary, coś czujesz, że tego hejtera nawet nie ma zaatakować, wiesz? Spójrz na niego.
Że on zaraz spadnie? Że różowy?
On stary zaraz sam zginie śmiercią naturalną, spójrz na niego.
Nie, nie, stary, nie, to jest stary hejter.
Ale on jest w grejach, on jest w grejach.
Klepiemy hejtera na Bed Wars. Dawaj go, rozwala.
Ale wpierw Pink, stary, bo jest bliżej, dawaj.
Tak, no dobra.
No.
Wow, stary, skoczył na mnie jakiś różowy w ogóle właśnie.
To kiedy?
Dobra, rozwalamy, stary ich, rozwalamy ich, dawaj. Fes, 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 fes.
A! Open, open!
Nie, stary, zablokowałeś mnie teraz. No nie, gdybyś nie postawił, stary, tych kilku klocków.
A!
Stary, gdyby... O, dobra, jednego zrzuciłem bloczkami. A do drugiego, stary, podlatuję. Udało się! <laughs> Różowi nie mają łóżka.
Co?
Pół!
To teraz grej.
Dobra, stary. Ej, ale stary, tymi klockami mnie zbagowałeś przez chwilę, więc to trzeba przyznać.
No wiesz, to była taka moja metoda, żeby zwiać i było już serio blisko.
Dobra, no to czekaj, czekaj, ja tutaj, stary, do ciebie znowu w takim razie polecę. Ja, moi drodzy, jeszcze tylko szybko przypomnę o sklepie www.abra.yt. Pierwszy link w opisie tego materiału, no pierwszy. Możecie zakupić sobie epickie gadżety sygnowane właśnie logiem Abra Team. Takie na przykład kozackie bluzy z kapturem, bez kaptura, koszulki, kubki, no mnóstwo fajnych rzeczy. I o minus 20 zł macie taniej zamówienie, kiedy wpiszecie sobie kod ABRA. Macie kod napisany w opisie, więc to chyba nie jest zbyt ciężka rzecz. A serio, możecie sobie sporo zaoszczędzić. I przypomnę jeszcze, ty, to jest biały?
Był.
Ty czekaj, bo tu jest za dużo graczy. Bo tu jest Hubcius! Tu jest Hubcius, stary! Tu jest... Zrzucił mnie hejter!
Nie!
Zrzucił mnie hejter!
To!
Jak on to zrobił? Nie no dobra, tak szczerze, to, że hejter to nie znaczy, że jest słaby. Może być jak najbardziej dobry.
Albo być hejterem.
Ja przypomnę...
<laughs> Czaisz żart.
Przypomnę o wlepkach, że możecie, słuchajcie, mieć unikalne wlepki Abra Team gratis. Takie trzy wlepeczki, słuchajcie, dołączam do zamówienia. Są one losowe, więc warto się też pospieszyć, bo bardzo szybko schodzą. One są tylko do wyczerpania zapasów. www.abra.yt, pierwszy link w opisie tego materiału. Dobra, stary, ja chłopciusa rozwalam jak coś, nie?
Spoko.
Ej, zrzucił mnie. Trochę mi przykro.
Kubaniec.
No ale to wiesz, to, że hejter.
Red nas w ogóle, stary, zacznijmy od tego, że nienawidzi, bo spójrz na czat.
No właśnie widzę, so cheap, knockback stick. So cheap, stary. Tak słabiutko, stary, to zrobiłeś. Słabiutko to zrobiłeś.
No.
Ej, ale nie, naprawdę. Zdenerwował mnie Hupcius. Czy jak ci tam?
Stary, musimy teraz się podzielić, albo to bramkę przegramy, bo teraz będzie fokus od grejów i od redów, więc stary, bierz grejów, a ja lecę na redów.
Hupcius. No. Dobra, ale ja mam słabe itemy, wiesz, tak szczerze.
Trudno. Kupuj sobie lepsze po prostu.
No dobra.
Zdążysz. Masz czas.
O nie, no stary, po prostu spróbuję na nich polecieć. Tutaj widzę, że Reda masz. Dobra, Reda rozwaliłeś.
Pół serca, uciekam.
Masz 0 HP właśnie, nieźle. Tutaj Hupcius, stary, znowu do mnie leci, nie? Dobra, Hupcius, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź, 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 Hupcius, no.
Pokaż mu, jak się gra.
No właśnie mu, stary, pokazuje teraz, no i go nie ma, no. No i tyle. Ale jeszcze stary drugi, ten Michalewicz, tak? Dobrze, dobrze, Michalewicz, co nam dzisiaj pokażesz? Co nam dzisiaj pokażesz? Pokażesz to, że... Dobra, nie trafiłeś fireballem, ale miałeś do tego prawo, stary. Ja też nie trafiam fireballem. Co nam jeszcze pokażesz? Pokażesz mi to, że mam mało HP i zginę. No ja wiem! Ja wiem, ja nie mówię, że jestem lepszy od hejtera, tylko mówię, że gramy z hejterem. Ja lecę wyżej, słuchajcie, ja lecę wyżej. Ja kręcę bekę jeszcze. Tutaj czerwony wlatuje, słuchajcie. Ja się dobrze bawię i to mi jakby... To jest dla mnie fajne na tych Bedwarsach. Dobra, gościu, ty sobie tutaj pyk, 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 pyk. Dobra, Michalewicz, czy jak ci tam, weź sobie spadnij. I teraz tak, ja sobie polecę tutaj do czerwonych, tylko pytanie, czy tym mostem. Stary, próbuję.
Stary, to tam wiesz, rób jak chcesz.
Stary, próbuję.
Powodzonka ci życzę.
Okej. Nie, mieli podwójnego endstone'a, gdyby nie to, stary, nie mieliby wyra.
O.
Ej, dobra arenka nam się trafiła.
Taka ciekawa.
Naprawdę przyznam, że dobra arena nam się trafiła. Gdybym też miał lepszy oczywiście mieczyk, tak? No tutaj mój błąd, nie będę, słuchajcie, mówił, że nie. Ej, wiesz co, chyba z TNT do nich polecę.
Okej.
A ty co robisz, z redami się bawisz?
Tak, ale mam potki przy okazji.
No to to jest problem, bo ja mam 1 na 2 i Elviso ma 1 na 2. Ale to dobrze, stary, mamy ciekawie, tak? Więc jest git. Mamy w ogóle trapika?
No i wyjaśniłem go z kolejnego fireballa, ale on mnie już nienawidzi. Jest trap, mi się wydaje przynajmniej. Ale stary, wiesz co, ja już tych redów wyjaśnię, stary, po prostu leć na tych grejów, bo potem będzie przyszło, stary, rozumiesz, o co mi chodzi, musimy się podzielić.
Stary, oni mogą nas naprawdę nie lubić już. Mhm. No stary, próbuję, tylko że...
Inaczej będzie rip.
No stary, próbuję, tylko że oni naprawdę nie są źli. Serio, jakby totalnie bez beki. Oni pewnie oglądają ten film. Skoro gość kojarzy, no to... No może oglądać, tak? No to oni naprawdę nie są źli. Serio, ci szarzy, oni są całkiem nieźli, no. Na pewno lepsi ode mnie, więc jakby wiesz, no to nie będzie łatwe, ale damy radę. Ja myślę, że stary damy radę, jeżeli się odpowiednio skupimy.
Pewnie, że tak.
Może stary by potki spróbować, ale póki co lecę z TNT i właśnie z czym ja jeszcze lecę? Z tutaj boczkiem, okej.
Nie no, stary, nie miałem szans po prostu, nie miałem szans. Mają oboje po dwa serca, nie? Ale, no kurczę, takie irytujące.
Dobra, stary, mam i Hupciusa, i tego drugiego naraz, stary. Mam dwóch na jednego.
Zrobisz to.
O, stary!
O stary, tak, miałem 2 na 1 i wyjaśniłem ich, no. Okej, przyznam, nie mieli prota.
Powodzonka tam, powodzonka.
Przyznam, ale...
A to był ich błąd, że nie kupili.
Tak, ale stary, dalej 2 na 1 to było, nie?
Tak, cały czas.
Dobra, okej, tutaj poleciało stare TNT. Dobra, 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 dobra.
Po prostu Abra OP.
Okej. Nie, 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 no kurczę, open beda mieli, ale stary, z dwoma się nie da, to jest tak trudne, żeby, bo wiesz, jednego rozwalisz i on się respi.
Red tak samo.
Ale kiedy jest ich dwóch, to jeden się respi, podczas gdy drugi już mnie atakuje, no nie? To jest naprawdę mega ciężkie, strasznie ciężkie.
Mhm.
I ty masz tą samą sytuację chyba, nie? Teraz.
Tak, ale wiesz, stary, jeżeli byłoby tak, żebyśmy oboje lecieli na Redów, to by nas wyleciał Grey, nie?
Oj, ale oplułem monitor.
Potem byłoby odwrotnie.
Tak, naprawdę stary jest ciężko.
Musimy tak zrobić.
Jest mega ciężko, ale damy radę. Tylko może stary byśmy poteczki ogarnęli. No nie wiem właśnie.
Ja właśnie lecę na niewidce na Redów.
Uuu, no dobra, to redów już nie ma w takim razie. Znaczy, spróbuj, żeby ich nie było, okej?
Skupienie, skupienie full.
Dobra, ja czekajcie, zrobię coś takiego. O, no i proszę, proszę, no i piękniawa, dobrze, dobrze.
Essa! Haha!
Nie ma redów, znaczy są jeszcze, ale nie mają wyra, jakby to mamy na myśli.
Żyży!
Żyży. I tutaj mnóstwo jeszcze diaksów leży, więc można by te diaksy też, słuchajcie.
Zgarnij sobie teraz emeraldy, masz czyste, bo Red jest u siebie na bazie, stary, śmiało.
Ale greje już do nas lecą, stary, wiesz?
No to wyjaśniaj ich, stary, poradzisz sobie z nimi.
Ten Michalewicz? Michalewicz chyba on jest, tak? Dobra. Michalewicz, chodź, no co, 1 na 1, nie chcesz? No, no rozklep aberkę, no rozklep aberkę, no, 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 no nie rozklepała berki jednak. Ale było blisko. No dobra, nie było blisko, ale... Co mogę jeszcze pozytywnego powiedzieć? No mogę powiedzieć to, że oni naprawdę nie są źli. Serio ci szczerze, są nieźli. A czy pewnie są gorsi od ciebie, no ale ty masz mnóstwo gwiazdek akurat. Ej, mamy incoming, stary.
Ja mam, stary, lata doświadczenia.
Mamy incoming, mamy incoming, mamy incoming.
Od kogo, powiedz mi?
Od szarego właśnie.
Chłopie.
Stary, please, zrób coś. Serio, ja nie zdążę.
Chłopie. O jakim szarym ty mówisz? Ty im leć na wyrko.
Nie, stary, ja tutaj wracam się.
Wykaż się.
No stary, naprawdę on do... Aha, ty jesteś z drugiej strony.
Ale co on nam, stary, może zrobić? Zobacz, ja go z łapki wyjaśniam.
Ja nie wiedziałem, że ty jesteś, stary. Nie wiedziałem, że ty jesteś.
No, stary.
Ja, to ja straciłem tylko czas.
I to ile czasu jeszcze?
Ja nie... Mógłbyś powiedzieć od razu, że że jesteś. Weź te diaksy i zrób stary pożytek z tego. Tutaj jest drugi, ten Michalewicz chyba, tak?
Tak jest, kierowniku.
On jest Michalewicz? Ej, ten drugi to nie wiem, czy to jest hejter. Nie mam pojęcia, stary. Nie wiem.
To wie.
Nie wiem, ale jestem ciekaw, stary. Jestem ciekaw. Ale robimy ich, robimy ich.
O nie, wylogał się!
No nie, no chłopciuś, wracaj tutaj, no.
Dwa ince, dwa ince.
Dobra, wracam się w takim razie. Ale ready, tak?
Są nam idzie, stary, ale do nas lecą od boku.
Dobra, jestem też na midzie, stary. Podchodzę, pomagam.
To dawaj na nich. Czekaj.
Dobra, dobra, dobra. Stary, oni mają dużo do stracenia. Oni mogą być final killami, no nie? Więc oni myślę, że będą tutaj uważać.
Tak.
Dobra, okej, ja też tutaj będę uważać w takim razie. Okej, podjeżdżam, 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 podjeżdżam. Dobra, pyk, pyk, pyk. I gość ma 7, gość ma 7.
Dawaj gościa.
Oj, od upadku on umrze.
Dawaj go! Ha! Z fireballa!
No stary, zabrałeś mi go, zabrałeś. Ale o, chłopciusia wziąłem. To dzięki.
Skacze, bo gościu do nas leci, bo jest po prostu, wiesz co? Ja to tak określam, że gościu jest po prostu, no, geniuszem, naprawdę.
Ej, ale dasz radę, tak?
Ten drugi stary, nie miałem pojęcia, że on w ogóle on jest na bazie. Czekaj, co?
Co jest?
Stary, nie ogarniesz tego.
Co jest?
Red u nas był na perełce, ale ta perełka mu chyba nie wyszła, bo spadł.
Okej, dobra, czaję. Ja mam tutaj dwóch szarych, stary, w takim razie. I sobie tutaj na nich czekam, ładnie, pięknie. Tutaj widzę, że właśnie Hubciuś podchodzi, dobra. Hubciuś mnie zrzucił, dobra, ale okej, ja nie będę. Ja jakby w takiej sytuacji ja nie będę nawet już próbować. Wolę jednak wziąć albo potkę, albo TNT.
To co? Farma killi?
Możemy, stary, zrobić. Jeżeli teraz jesteśmy we dwóch, to myślę, że damy radę już, wiesz?
To stary, daj mi sekundkę, to tam się po prostu przejść po emeraldach, ogarnij sobie tak samą zbrojkę. Ja już tam polecę z tymi protectionami wszystkimi, bo...
A to ja ogarnę diaksy, wiesz, w tym czasie w takim razie.
Znaczy, wy sobie stary weź emeraldy, wiesz, ja się teraz przejdę po całej mapce pod diaksy, wiesz, tak sobie zróbmy.
Ty diaksy robisz, tak? To ja mogę zrobić zbroję w takim razie, no.
Tak, dokładnie, proszę bardzo, masz czas.
Ja mam dwa diaksy jak coś w Ender Chestie jeszcze.
Ja mam 7, więc sekundkę potrzebuję, będzie już trójeczka, potem tylko z górki.
Mhm. No dobra, dobra, dobra. Tutaj jeszcze jest jeden diaks.
Ale kup trapa, mordo, kup trapa koniecznie.
No dobra, to się wrócę w takim razie na razie i kupię. Ten Michalewicz spadł. Pytanie, z jakiego powodu on spadł. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A, po prostu stary, wiesz, według mnie on wyszedł na środek, kliknął Optifine'a i zobaczył Aberkę na swojej wyspie i pomyślał, jest blisko, uciekamy.
Mhm, uciekamy, Abera jest na wyspie, nie?
Tak było.
Dobra, nie, naprawdę. Ej, serio, jakby bardzo mnie cieszy to, że nawet jeśli, słuchaj, to są hejterzy, to jednak to są dalej Polaki i reprezentują całkiem niezły poziom, bo zostali jako ostatni, tak? Jakby wiesz, co mam na myśli.
To jest stary coś, żeby tak dużo wytrwać.
To jest moim zdaniem mega spoko, jakby akurat. Serio, już totalnie bez beki. Jakby serio bez beki. Zostały dwa teamy z Polski. Na sam koniec. Jakby git.
Wyjaśnisz go teraz?
On ma fireballa, więc będzie próbował oczywiście, ale próbuję, stary. Rozwalam go, rozwalam go. Jazda z nim. Jazda z nim. Hupciuś, hupciuś, hupciuś! No, elo.
Okej.
A ty coś mu zabrałeś HP, czy nie?
Nie, nawet go nie biłem, był twój.
Dobra, właśnie chciałem zapytać, żeby nie było, że wiesz, że dwóch na jednego, bo ja już widzę setki komentarzy. Zawsze, wiesz, czego ja nie zrobię, zawsze u mnie połowa komentarzy to będzie, że Abera coś ty zrobił, nie? Ale nie zrobiłeś, nie dotknąłeś.
No nie, stałem w miejscu, patrzyłem się.
No to git. No i super. Ale i tak będą komentarze, że stary, ty mu zabrałeś 10 HP, a ja tylko dobiłem. I tak takie będą, nie?
No bo frajer jesteś.
Dobra, ja mam stary 10 emsów i nie chciałbym z nimi spaść, więc chłopciuś, proszę, zostaw mnie. Tym razem serio. Czy tam Michalewicz, jak ci tam, nie wiem.
Mordo.
Co jest?
Nie mówiłem do ciebie, mówiłem do niego.
Ej, on stary mnie goni, ale ja mam 10 emsów, ja nie, nie, nie. Ja tobie też stary załatwiam zbroję.
Błagam. Nawet gdybyś spadał, to je wyrzuć, okej?
Nie no stary, ty naprawdę myślisz, że ja spadnę z takimi emsami?
Ja wcale, nie znamy się od tylu lat.
Gościu, ja odłożyłem właśnie do Ender Chesta.
Okej, jestem dumny z ciebie, Aberka.
Gościu, gadasz z największym antyprograczem na całym świecie, który zaraz spadnie, bo Michalewicz go atakuje.
Ale i tak zawiesz, stary, no ty się tam za jakiegoś prosta uważasz?
Ej, on był na refilu! Ej, to nie jest fair. No i tak go naklepię, ale on był na refilu akurat. Więc jakby spoko.
Stary, bo ty się tam za jakiegoś nie wiadomo jakiego prosta uważasz, stary, no szanujmy się.
Nie! Ja w każdym odcinku mówię, że jestem noobem. W każdym. W każdym to mówię.
A i tak...
To dobrze.
A dobra, nie dogadam się, nie dogadam się. Dobra, wyrzucam żelazo, tak? Żeby było, że coś wyrzucam. Jeszcze, stary, dwa emsy muszę ci ogarnąć. Czy ty sobie sam załatwisz? Nie, ty załatwisz.
Mam 4 już.
A ja mam w Ender Chestie 10.
Okej, to włóż tam 2 do Team Chesta i będzie spoko potem, jak będziesz w bazie.
Wiesz co, to może umówmy się tak, stary. Ja zginę, ty zgiń. I po prostu...
Dobra.
No nie, no naprawdę on spadł kratkę przede mną!
Nie mów.
Michalewicz. Gościu.
Dobra, ja wojduję.
Chłopciuś, chodź tutaj. A ja nie, ja tutaj jestem w klepie z Chłopciusiem i zaraz Michalewicz do mnie poleci. Jestem na moście, sam na dwóch. Wiemy, jak to się skończy, prawda?
Wiemy.
Wiemy, wiemy. Ja dobrze wiem, jak to się skończy. Jest ich dwóch, więc nawet jeśli jednego zrzucę, to dwóch na pewno nie zrzucę, ale będę próbować.
A nie masz kabestika, widzisz twój problem.
Nie, oczywiście, że nie. Dobra, jednego... Nie, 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 no jakby spoko.
A gdzie teraz jesteście, stary? Bo bym pomógł z Fireballa, ale nie było jak. Dobra, dawaj 2 emsy.
No, spoko, spoko. Jakby ja nawet nie sam przed tą klepą mówiłem, że i tak nic z tego nie wyjdzie, więc luźna guma. Dobra, stary, biorę tutaj. Ile chcesz emsów?
I łap to.
Ile chcesz emsów?
2.
Dobra, to czekaj, ja robię pyk, robię pyk, pyk. Okej, dobra, masz tutaj sobie nawet coś kup ładnego za to. Ja, stary, robię jeszcze golemy chyba do tego, co nie? Jakieś golemy można by zrobić.
I stary, teraz sobie włóż to wszystko, co jest dobre do EC i lecimy do nich, stary, farma kill czas start.
No czekaj, czekaj, no stary. Kupuję jeszcze golemy do tego, tak?
No to włóż je sobie zaraz do EC. Kolego! Ja rozumiem, że próbujesz.
Czekaj, czekaj, zrobimy tak. Teraz do tego wszystkiego jeszcze mamy dwa diaksy, więc kupimy haste'a.
Dwójka u nas, stary, dwójka tu jest.
Oj, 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 jaka dwójka, jaka dwójka?
Obok. Jednego wyjaśniłem, ale drugi tu jeszcze na sobie jest.
Nie ma go. Nie widziałem nikogo, stary.
No obok jest, stary.
Na zielonych?
Tak.
No dobra, no to poczekam na niego tutaj. Stary, nie widzę go, ale możemy poczekać. Dobra, już pójdę do niego.
Leci.
Tylko że ja mam za dużo fajnych rzeczy, żeby, stary, teraz to stracić, tak szczerze ci powiem.
No mówiłem, włóż do EC.
A, do Ender Chesta. No to nie.
Na pewno, tak.
To ja będę, stary, z tym leciał. Dobra, czekaj, czekaj, on robi TNT Jump. Nie, on chciał chyba robić TNT Jumpa. Dobra, zrzucasz go.
On mi zrobił TNT Jumpa.
Dobra, dobra, dobra. To w takim razie, stary, polećmy już do nich, co?
Chappie joined.
Okej, okej, okej. O, Czapi jest, no proszę. Witamy ósmego gracza na świecie, tutaj z nami. Może jeszcze na rękę go zaraz zaprosimy, stary, i pomoże nam z hejterami.
O, z chęcią, z chęcią.
Co ty na to?
Zaraz go warpnę, czekaj.
No.
<laughs>
Ej, a jakiego my mamy prota? Prota 3.
Jeszcze, czekaj, u nich kupię tam Protection 4 już.
Dobra, git. To ja lecę, stary. Mam dwa golemy, 3 TNT, Fireballa.
To lecimy na ich bazę. Ale w EC, tak? W EC to masz.
Nie, mam przy sobie, w EQ.
Jesteś nierozsądny.
Stary, wiem, ale za to są fajne jaja, fajnie się bawimy. Ja się przynajmniej dobrze bawię.
Jesteś bardzo nierozsądny.
To jest 18. wygrana, stary, z rzędu, jeśli oczywiście wygramy, bo nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Łaska pańska na pstrym koniu jeździ.
Mhm, dokładnie tak. Dobra, rzucę, stary, Fireballa, żeby troszeczkę ich tam, wiesz, wkurzyć, delikatnie, no nie? Dobra.
Tak, leciutko.
Okej, Ender...
Dobra, wpierw pinki, wpierw pinki.
Jak to pinki? Po co nam pinki?
Wpierw pinki, tam się ogarniemy.
Ale to oni nam, stary, zrobił wjazd zaraz na chatę, nie?
A to nie, to dawaj wpierw na nich, ale od góry budujemy. Dawaj moim mostem.
Dobra, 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 dobra. Okej, okej, okej. Tutaj widzę, że ładnie, pięknie budujesz. To wiesz co, ja pójdę od razu na te twoje klocuszki tutaj.
No pewnie.
Tylko wiesz, trzeba uważać na wypadek fireballi, nie? Oni tutaj jednak potrafią tym fireballem rzucić, nie? To trzeba uważać. Dobra. O nie, Chłopciuś, nie zrzucaj mnie teraz! Chłopciuś, nie teraz, nie teraz, nie, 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 nie.
Chłopcie, no nie, no i straciłem to wszystko, no.
Niszczyć ich?
Zniszcz ich, no. Zniszcz ich, serio. Jakby, kurczę, miał przewagę wysokości, wiadomo, no ale no, ja chciałem im golemka zrobić. Rozwalisz ich, stary?
No potrzebuję teraz twojej pomocy, ja mam stary u nich 3 serca, nie?
Dobra, no to stary, daj mi 40 sekund i będę.
Więc no. Dobra, weź TNT.
TNT, a no to potrzebuję 50 sekund, nie? No ale dobra,
Okej. To obok tam ogrydów, nie?
no tak, właśnie stary to robię. Dobra, biorę TNT, biorę stary teraz fireball'e. Dobra, stary, lecę, ale straciłem, wiesz, 13 refili. Faktycznie do Ender Chesta trzeba było się posłuchać, nie? Jednak jak masz 800 gwiazdek, to ogarniasz lepiej, no.
Stary, ja zaraz właściwie jestem... No, ja zaraz jestem właściwie za ich bazą, więc jeżeli wyjdą, to mogę, stary, tak na szybko ogarnąć się i ta
Ej, nie zrobiłeś nam prota.
Wiem, bo mam diaksy w EC, a jestem na ich wyspie, stary, więc zaraz zajmie sekundka, zaraz kupię.
Dobra, stary, lecę w takim razie. Jestem na midzie i kupiłem TNT, mam dwa fireball'e. Może się przyda, nie wiem. Robimy, stary, co?
Jest teraz, stary, dwóch w bazie i mnie szukają, więc jest troszeczkę przypał, bym ujął.
Dobra, lecę, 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 lecę. Rzucę firebola, żeby się wkurzyli trochę, żeby się, wiesz, zajęli tym bardziej, no nie?
Dobra.
Okej, dobra.
Dobrze.
Coś to poskutkowało, czy nie?
Pewnie, że tak.
Dobra, widzę, że...
Dobra, kupuję czwórkę, kupuję czwórkę.
Aha, mam tutaj gość... Mam gościa tutaj, mam dwóch gości nawet tutaj.
Proszę.
Dobra.
I teraz, stary, poczekaj, kupuję golemy, u nich stawiam.
Dobra. Oni, stary, się obaj rzucili na mnie, więc robisz to. Bez problemu, stary, robisz to.
Dobra, wyjaśniaj, stary, już tam wyjaśniaj, proszę bardzo.
Dobra, okej. Dobra, zrzucili mnie, ale jeden ma 9 HP, drugi tyle co nic, więc spoko, jakby robisz to. Znaczy nie tyle co nic, jeden ma tyle co nic.
Czekam na ciebie teraz, mordo. Tutaj po prostu olej wszystko leć do mnie.
No ale stary, ja wiesz, ja jestem u nas w bazie.
A, mają obsa, mają obsa.
Rozwal, stary, serio, nie, w ogóle się nie, mną nie sugeruj.
Dobra, ale ja nie mam żadnego kilofa.
Aha, stary, i tak oni nawet chyba nie wiedzą, że ty tam jesteś.
To co? Chyba to zrobię po prostu złotym, wiesz? Czemu nie?
Zrób to, stary, serio. Ja nie wiem, czy hejsta nie kupiłem przypadkiem nam.
Okej. Kupiłeś właśnie dwójkę, więc to będzie teraz proste, mi się wydaje.
No, to dawaj. Serio, rozwalamy już ich, bez beki, no.
Dobra, GG.
O, no i git, dobra, gituwa. No to stary, teraz w tej klepie widzę, że tutaj ktoś podchodzi. A nie, już nowa się speniał. No właśnie speniał. Tyle było, nie? Ale dobra, to ja w takim razie spróbuję, mimo że kamienny mieczyk, to tam podejść do niego. Okej, ej, to teraz mamy takie same itemy w takim razie chyba. Bo on też jest żelazny. Nie, ja jestem diaksowy.
Fire.
Uuu. Dobra, stary, lecę do nich. Jednego bym chciał. Jednego bym chciał.
Ja im zrobię chociaż taką nie fair akcję.
Co ty im zrobisz?
Nie fair akcję.
Co to znaczy nie fair?
On jest też teraz deksowy.
Dobra, Michalewicz. Michalewicz.
O, ciekawe jak mnie kolega widział. No ciekawe jak.
Jednego zrzuciłem, a drugi co?
Drugi do pinków.
Drugi jest u pinków, tak? O, no i wygrane.
GG.
Ty masz, stary, 18, ja mam 13. W takim razie siema, <laughs> napiszę mu.
No i dobrze.
Nie mogę mu napisać, chyba coś mi się zepsuło. W każdym razie, moi drodzy, wygraliśmy arenkę. Napiszcie proszę, jak myślicie, czy to byli bardziej widzowie, czy hejterzy, bo jeżeli ktoś pisze, że zabijcie ich, bo są youtuberami, no to Trochę beka, ale w każdym razie subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie są tutaj filmy. Słuchajcie, 18 wygrana z rzędu, więc jest dobrze. Zapraszam jeszcze na sklep www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Takie kozackie rzeczy na was czekają jak bluzy Abra Team z kapturem, bez kaptura, koszulki, kubki i z taką bluzą jest łatwiej wygrywać na Bed Wars, a z kodem ABRA macie minus 20 zł na zamówienie. Kodzik oczywiście w opisie i przypominam, do każdego zamówienia dołączam 3 wlepki Abra Team gratis, ale warto się pospieszyć, bo one mega szybko schodzą, więc naprawdę wpadajcie. www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Wam bardzo dziękuję, dobrego dnieczka, eleczko i